Gold Wing. Ja pierdziu to myć. To albo trzeba naprawdę robić to w garażu, albo w nocy, albo bardzo szybciutko osuszać pojazd. Ja z tego powodu bardzo dawno temu przestałem myć testowe motocykle, bo zanim dojechałem na miejsce, to one już miały na lakierze elegancko powypalane kropelki wody, ale w związku z tym, że wpadły do mnie na testy turbofany od Navitela, trójka oraz piątka, to wykonam mały test, umyję ten motocykl i zobaczymy, czy uda mi się go szybko osuszyć. Co prawda nie ma dzisiaj jakiegoś wybitnego słońca, ale teścik dmuchawek sobie zrobię. No dobra, dla porównania widać. Oczywiście samo suszenie trwało zdecydowanie dłużej niż mam tutaj miejsce, bo to tylko 3 minutki, ale no powiem wam, że do takich zastosowań jak ja potrzebuję, żeby sobie na szybko przeczyścić motocykl po wyjechaniu z myjki ręcznej, jak najbardziej. Co prawda jakoś bardzo mocno się <laughs> nad tym nie siliłem, chodziło o sprawdzenie szybkiego efektu. Użyłem sobie obu tych urządzeń. Teoretycznie TF5 nieco silniejszy od TS3, aczkolwiek to używałem trochę więcej, więc i bateria wytrzymała znacznie dłużej. To urządzenie wziąłem prosto z pudełka, jeszcze nie formatowałem baterii. W każdym razie wydaje mi się, że takich zastosowań jak to, jakby ktoś chciał sobie jakoś tak, wiecie, na szybko po myciu osuszyć motocykl, no to TF5 jak najbardziej. Natomiast TS3, no to zdecydowanie do jakichś innych tam domowych zastosowań. Powiem wam, że mam to urządzenie od tygodnia i bawię się nim cały czas, różne dziwne rzeczy nim robię, także ciekawa, ciekawa rzecz.